Czasy są niespokojne i wszyscy sobie zadają pytanie, czy Polska jest gotowa na wojnę, czy mamy odpowiednią ilość schronów, czy mamy odpowiedni system obrony cywilnej, czy nasze wojska będą gotowe. To są ważne pytania i odpowiedzi czasem mogą być wcale nieoptymistyczne. Ale wiecie, kogo ja bym zapytał w tej sprawie? Doktora Leszka Sykulskiego.
Wiem, że pan też przeczytał ten artykuł. No i on jest szalenie ważny. Też ważne jest to, że pokazał się w mainstreamowej gazecie wyborczej, gdzie no, generalnie są te takie hasła bardzo, nie chcę powiedzieć prowojenne, ale też no nie namawiające do pokoju.
Ojej, córka generała zaprosiła do siebie, do domu starego, dobrego moczarowca i co ją za to spotyka? Hejt i oskarżenia niesprawiedliwe.
Pan Kożuszek.
Jak ja to słyszę, to dostaję furii.
Jakie to jest uczucie?
A może nie wiem.
Nie wie pan?
A może nie wiem.
No i oczywiście cały ten hejt to jest w istocie taka fikcja albo taka operacja PR-owa, bo bycie ofiarą jakiegoś systemu, który nie chce cię słuchać, to dla całej prawicy i tej gazetopolskiej, czyli tej bardziej mojej, i tej narodowo-realistycznej, to jest ulubione narzędzie promocji, prawda, panie profesorze? I tak naprawdę są dwa powody, w których widać to doskonale. Pierwszy powód jest bardzo prosty i w istocie prozaiczny. Ten film Moniki Jaruzelskiej jest monetyzowany, to znaczy, że wyświetlają się reklamy na YouTubie. Dla przykładu powiem wam, wczoraj z Kodymem robiliśmy ceremonię kakao i jednym z jej bohaterów była świnia, która już jest niestety nieżywa i ona malowała swoim ryjem, nie? I się nazywała Picasso. Ponieważ na miniaturce był napis świnia, to YouTube zdjął monetyzację z tego filmiku. Potem to zmieniliśmy, monetyzacja wróciła. Czyli jeżeli chcielibyście gdzieś umieścić skalę prześladowania Moniki Jaruzelskiej, to tak dwa szczeble poniżej świni Picasso. Drugi powód też jest w sumie ciekawy. Jak wejdziecie na komentarze pod tym filmem z Leszkiem Sykulskim, to tam są same pochwały. Bardzo dobrze, pani Moniko, nikt tak w Polsce nie ma takiej odwagi, nie ma takiej odwagi, żeby rozmawiać z takimi ludźmi. Pani jest jedyną dziennikarką obiektywną, taką obiektywną dziennikarką pani jest, pani Moniko. A w ogóle to stwierdziłem przy okazji, że skoro jestem w moim rodzinnym Gdańsku i jest piękny, słoneczny dzień, to przejdę się po swoich dawnych gruntach i powiem, co mnie gryzie. Swoją drogą, co mnie gryzie, taki program był w telewizji Gdańsk kręcony bardzo blisko stąd. Zapraszam. Postanowiłem zrobić sobie tę przechadzkę też dlatego, że miałem trudne momenty w zeszłym roku, wypadek i tak dalej. Poza tym wszyscy żyjemy w takim czasie, że nie wiadomo, co będzie i zawsze w takich momentach myślę o tej Sentencji Rogera Scrutona, wypowiedzianej na krótko przed śmiercią. Człowiek się zastanawia, co jest sensem życia i uświadamia sobie, że sensem życia jest wdzięczność. I jak tutaj idę, to trochę mi szkoda, że już nie mieszkam w Gdańsku, ale jestem też wdzięczny za to, że nie muszę wstawać o 8:07 i udawać potem, że to jest wystarczający czas, żeby zdążyć na lekcję o 8:15. Także za to jestem wdzięczny. No i dlaczego te wszystkie komentarze są takie miłe? No? Jest wyjaśnienie życzliwe i nieżyczliwe, że ludzie piszą, jest pani jedyna, zawsze jedyna. Tak samo jak Grzegorz Braun po akcji z gaśnicą też był jedyny, który przed Polinem obroni Polskę. Jedyny. Wielu próbuje, ale oni są jedyni. Jedyna odważna ona jest. No pierwsze wyjaśnienie jest takie nieżyczliwe, czyli że to są ruskie trolle wszystkie. Ja tego wyjaśnienia nie lubię, bo nie mam na nie dowodów i też, mówiąc szczerze, bardzo w nie nie wierzę. Ale jest też drugie wyjaśnienie, które też w istocie jest proste. To znaczy, że atmosfera jest dobra, komentarze są pozytywne, bo po prostu odbiorcom Moniki Jaruzelskiej te treści się podobają. I umówmy się, to jest coś, o czym marzy każdy wytwórca kontentu. Ja, Monika Jaruzelska, Leszek Sykulski, obojętnie kim jest. Co cię obchodzi to, że weganie mówią, że ty jesteś szatanem, skoro ty produkujesz steki? I prawda jest taka, obojętnie w które z tych wyjaśnień wierzycie, to żadne z nich nie jest przykładem odwagi dziennikarskiej. O, a tu właśnie w pięknych promieniach słonecznych stoi szkoła, do której codziennie rano wstawałem. I tak bym powiedział, wspomnień czar, to były wspaniałe chwile, a jednocześnie uciekajmy stąd jak najszybciej. Wiecie, jaka jest prawdziwa odwaga dziennikarska? I uwaga, od razu mówię, to będzie trochę moja osobista martyrologia. Odważne dla mnie osobiście to było nie jak ja mówiłem ludziom rzeczy, które oni chcą usłyszeć, tylko jak mówiłem w Republice, że Jan Pietrzak powinien przeprosić. Mówiłem, większość komentarzy była bardzo negatywna. A co więcej, mówiłem to do osoby, która prowadziła tę rozmowę z Janem Pietrzakiem. Co więcej, ta osoba jest moją szefową w Gazecie Polskiej i w Telewizji Republika do pewnego stopnia też. Ale oczywiście jakie były komentarze? Że ja to robię za pieniądze, dla pieniędzy i te pieniądze nie są złotówkami, tylko są oczywiście szeklami lub innymi pieniędzmi, którymi płaci George Soros. I nawet wiecie, nie chodzi o to, że ja będę potępiał teraz, oburzał się, zabraniał Monice Jaruzelskiej, jak ja bym mógł jej cokolwiek zabronić. I jak komukolwiek w ogóle się wydaje, że w tym chaotycznym dzisiejszym świecie bagienno-mediowym ktokolwiek jest w stanie coś kontrolować, to gratuluję takiej osobie i zalecam też, żeby uważała na zwieracze, bo czekają ją zaskoczenia.
Jak już zapraszamy Leszka Sykulskiego, to zadawajmy mu pytanie o to, w czym on jest specjalistą. Odwiedzał pan Rosję wielokrotnie, rozmawiał pan z byłymi oficerami specnazu, studiował pan myśl geopolityczną Aleksandra Dugina. I czy pan, jako ekspert, może nam powiedzieć, że cały ten rosyjski imperializm, te zamysły, zakusy Putina, to jest tylko wymysł zachodniej propagandy? Że jak my, jako ten imperialistyczny Zachód, powiemy pokój tak, wojna nie, to Putin na nas spojrzy i powie okej, popieram to. Ale to by było nieinteresujące pytanie. Lepsze pytanie jest takie, jak pan ocenia słowa Szymona Hołowni? Czy to nie jest za duża eskalacja? Czy to nie jest prowokacja? Po drugie, jak pan ocenia stan obrony cywilnej w Polsce? Zwiedził pan schrony? Pan jest od tego przecież ekspertem. Jest, powiem wam, w tym mieście trochę dziadostwa i trochę takiego peryferyjnego kompleksu uśmiechniętej Polski, ale to jest też moje miasto i trochę człowiek tęskni. Wśród tych miłych komentarzy ja mam swój ulubiony. Czy zauważyliście to, że wszyscy tylko promują ideę wojny, a nikt nie promuje idei pokoju? I wiecie, co jest najciekawsze? W czasach, które z takim rozrzewnieniem wspomina Monika Jaruzelska, jak istniała obrona cywilna, to wiecie, co jeszcze promowano? Pokój.
I pamiętam, kiedy byłam uczennicą zarówno szkoły podstawowej, jak i liceum, to mieliśmy zajęcia z przysposobienia obronnego, no i też takie katowali nas tą strukturą obrony cywilnej, tak, gdzie to jest jakoś tam najważniejsze, ale też
Jak tylko z lekcji PO wychodzili, jak się uczyli zakładać maski gazowe, to potem wycinali gołąbki pokoju z takiego białego papieru, żeby ładne były. A wiecie, kto wtedy odpowiadał za wojnę? Mhm. Amerykański kompleks militarno-przemysłowy i amerykański imperializm, owszem. Ale kochani, idea pokoju była bardzo promowana wtedy, bardzo była kochana. Pokój był na szczycie listy miłości Sowieckiego Związku i jego satelitów. I na pewno wszystkie ofiary stanu wojennego, wszyscy leśni, z których Luna, Brystigierowa i Różański zrobili nawóz tej naszej pięknej polskiej ziemi, na pewno oni bardzo są za to wdzięczni. I pamiętając o tym, jak Moskwa niosła pokój do Budapesztu, do Pragi i rękami tatusia, także tutaj, posłuchajcie teraz jeszcze raz Leszka Sykulskiego i z takim samym zadowoleniem jak Rafał Otoka-Frąckiewicz stwierdźcie, tam nie ma żadnej prorosyjskiej treści. Istota tego jest być może taka, że konfrontacja ewentualna pomiędzy Rosją a Zachodem sprowadza się do dość prostej metafory. W ringu zasadniczo staje dwóch zawodników. Jeden jest od razu słabszy, jest chory.
Ale ma jedną zaletę, że będzie walczył jak ten rycerz z Monty Pythona. W sensie będzie walczył nawet jak mu odrąbią większość kończyn. Drugi zawodnik jest tak naprawdę u wyjścia już dużo silniejszy i gdyby ta walka się rozpoczęła, to byłby murowanym faworytem. Chyba że, i na tym zależy Rosji, zawsze, jak wejdzie do ringu, to też będzie trochę chory, a przyczyna tej choroby naprawdę nie ma znaczenia. To mogą być francuscy, niemieccy studenci, którzy będą krzyczeli Pol Pot, Pol Pot, Mao, Mao albo Stop the Nukes. Ale to mogą być też prawicowi realiści, którzy powiedzą, że gdyby nie ten imperializm amerykański, gdyby nie kompleks militarno-przemysłowy, gdyby nie globaliści przede wszystkim, to żadnych wojen by nie było. Sztuka jest sztuka, słabość jest słabość, choroba jest chorobą, a głupota jest głupotą.
Jesteśmy świadkami takiego teatru prowadzonego przez handlarzy strachem. Sprawa jest moim zdaniem ewidentna. Natomiast
Ale czy aż tak poważna, żeby zgłaszać do prokuratury?
no i zdecydowanie, zdecydowanie myślę, że my jako społeczeństwo, myślę, że my jako naród jesteśmy zbyt pobłażliwi dla